Dobry wieczór. A może dzień dobry? Jakie to ma znaczenie, o jakiej porze dnia ja tę swoją wypowiedź nagrywam? Jakie to ma dzisiaj znaczenie? Dzisiaj, kiedy jest YouTube i każdy może sobie odtworzyć ten materiał, tę moją wypowiedź o dowolnej porze dnia i nocy. Wybaczcie, że będę patrzył trochę w lewą stronę, ale z tej strony mam skierowane na siebie światło i już zaczyna mi to mocno naświetlać oczy. Widzę tam takie białe kropki, nie białe, ale złoto-zielonkawo-czerwone kropeczki w oczach. A ponieważ jest wieczór, więc musiałem te flesze włączyć. Więc nie będę patrzył prosto w obiektyw, bo mnie on oślepia, bo ta żaróweczka jest właśnie pod obiektywem, więc będę sobie tam patrzył z boku. Mam nadzieję, że to Wam nie będzie przeszkadzać w odbiorze tej mojej wypowiedzi. Nie ma znaczenia, o której to nagrywam. Mamy YouTube, odtwarzamy to o dowolnej porze dnia i nocy. Ile razy nam się chce na okrągło, albo przerywamy tę wypowiedź, przerywamy oglądanie i szukamy czegoś nowego, co nam się bardziej, bardziej podoba. Ale ja Was chcę dzisiaj zachęcić do tego, żebyście pozostali ze mną i posłuchali tego, co mam do powiedzenia. Tematem dzisiejszej wypowiedzi jest porażka. Lubicie porażki? Lubicie porażki? To jeszcze raz zapytam, czy lubicie porażki? Naturalną odpowiedzią, jaką usłyszałbym z sali, gdybym mówił to do ludzi, a nie do urządzenia nagrywającego tę wypowiedź, byłoby, że nie, nie lubimy porażek, nie, to najgorsze, co może nas spotkać. Teoretycznie tak, to byłaby naturalna odpowiedź na to pytanie, czy lubimy porażki, czy lubicie porażki. Porażką jest to światło, które razi mnie po oczach. Dobra. A ja was spróbuję namówić do tego, zachęcić do tego, abyście zmienili swoje nastawienie do porażek. Żebyście polubili porażki. Mało tego, żebyście pokochali porażki. Może mi się to uda. Jak mi się to uda, to dajcie łapkę w górę. Czymżeż jest porażka? Według słownika języka polskiego porażka to przegrana bitwa, poważne niepowodzenie, fiasko, klapa, klęska, plajta, przegrana, strata.
I ja chcę was namówić do tego, żebyście to polubili. Tak, żebyście polubili swoje przegrane bitwy, żebyście polubili swoje poważne niepowodzenia, żebyście polubili swoje fiaska, swoje klapy, swoje klęski, swoje plajty, żebyście polubili swoje przegrane i polubili swoje straty. Chcę was namówić do tego, żebyście to polubili. Dlaczego? No właśnie. To trudne pytanie, prawda? Znaczy trudne zadanie, żeby namówić kogoś do tego, aby polubił coś takiego, o czym czasami nawet nie chcemy myśleć. Chcemy zapomnieć o tej porażce, tak? Dobra, przydarzyło się, zapomnij, nie bierz tego pod uwagę, tak? I życie trwa dalej, idź do przodu, nie pamiętaj o tym, nie skupiaj się nad tym. Tak reagujemy na porażki, tak reagujemy na to, co nas spotyka. Na skutek czego właśnie? Bo to chciałem zwrócić na to uwagę. Porażka, przegrana bitwa, poważne niepowodzenie, klęska i tak dalej, i tak dalej. Czy nie nasuwa wam się na myśl od razu, że taka rzecz, że porażka jest skutkiem, efektem jakiegoś działania? W takim razie, żeby nie odnosić porażek, należałoby nic nie robić. A wtedy to dopiero będzie porażka. Uwierzcie, wtedy to dopiero będzie porażka. Jak was przekonać do tego, abyście pokochali porażki? Myślę, że mi się to uda. Za chwilę wam coś powiem. A to może nie będziemy czekać tej chwili, tylko zacytuję Michaela Jordana. Znacie? No, myślę, że znacie. To są jego słowa. Nie trafiłem do kosza podczas mojej kariery ponad 900 tysięcy razy.
900 tysięcy razy. Nietrafione. Nietrafione 900 tysięcy razy. Cały czas mówię, że porażka związana jest z akcją, z czymś, co się dzieje, z czymś, co robimy. Michael Jordan był w akcji i 900 tysięcy razy nie trafił do kosza. Ale zauważycie, że po pierwszym razie się nie zniechęcił. Po drugim razie się nie zniechęcił. Po setnej nietrafionej piłce do kosza się nie zniechęcił. Po tysięcznej także się nie zniechęcił. I nigdy się nie zniechęcił. Przegrałem niemal 300 meczów. 300 meczów przegranych. Przegranych. Ponosiłem w życiu porażkę za porażką. I dlatego odniosłem sukces. Tak, moi drodzy. Bo porażka jest budulcem sukcesu. Każdy sukces składa się z porażek. Przede mną tu jest średniowieczny mur. Ja miałem to zrobić, ale jakoś zapomniałem, nie chciało mi się. Był taki zamysł, no taki delikatny, w każdym razie nie zrealizowałem go. Miałem zamiar podejść do tego muru, bo on jest, to jest mur z czerwonej cegły, zupełnie niczym nie otynkowany i nagrać, złapać w kadrze cegłę, jedną cegłę. I pokazać palcem i nazwać to porażka. I druga cegła, porażka. Trzecia cegła, porażka, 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 porażka. I odjechać kadrem, cofnąć się do tyłu, pokazać piękny, średniowieczny mur obronny. Takie mam widoki przed domem. Ci, którzy mnie znają, wiedzą o tym. Mieszkam w obrębie średniowiecznej twierdzy i te mury zachowały się. Odniosły sukces, bo zachowały się, stoją do dziś średniowieczne mury obronne. To tyle Michael Jordan o porażce. 900 tysięcy razy nie trafił. Gdyby ktoś pomyślał, zupełnie nie znając Michaela Jordana, tak?
Ja się przejęzyczyłem. 9000 razy, a nie 900 tysięcy razy. Porażka. Porażka. 9000 razy Michael Jordan nie trafił do kosza. Przepraszam, kolego Michael, 9000 razy, tak, za 9000 pierwszym razem był rzut celny. Przepraszam, poniosłem porażkę, mówiąc o porażkach. Za dużo mam światła, to tak się tłumaczę tylko, ale to tak ku wyjaśnieniu. Za dużo mam światła w oczach i nie widzę sam swoich notatek. I przeczytałem 9 tysięcy, dobra. 9000 razy nie trafił do kosza. 300 meczów przegrał. I dlatego odniósł sukces, bo sukces składa się z porażek. Musimy ich mieć dużo, dużo, jak najwięcej. Zagarniać je do siebie, łapać je, chwytać je, magazynować. Ja ostatnio się wyraziłem w takich słowach, że nie wiem nawet gdzie, bo teraz tam Facebook czy inne, bo tych portali społecznościowych jest za dużo, że mam cały magazyn swoich porażek. Magazynuję je, przechowuję je w dobrych warunkach. Zbieram swoje porażki. Tak przy okazji, to już tak na marginesie, polecam książkę, żebym znowu dobrze przeczytał, Pepina Charlesa. Porażka znaczy zwycięstwo. Co robimy z tą porażką? Co robimy z tą przegraną bitwą? Z tym poważnym niepowodzeniem? Chcecie wiedzieć, co robimy z tym wszystkim? Jak to przekuć w coś, co okaże się sukcesem? Posłuchajcie dalej. Już nie będzie długo trwało. Mówiłem o tym, wspominając o porażce, że ona jest wynikiem akcji. Czegoś, co zrobiliśmy.
A jeśli mowa o akcji, to często, tak jak się popatrzy na tego Michaela Jordana, mówi się o ludziach sukcesu. Tam, gdzie jest dużo akcji, tam, gdzie dużo się dzieje, tam na koniec krystalizuje się sukces. Czym charakteryzują się ludzie sukcesu? Po pierwsze, wytrwałością. Trzeba by mieć niebywałą wytrwałość, żeby nie 900 tysięcy, ale 9000 razy nie trafić do kosza i nadal do tego kosza rzucać. Niebywałą wytrwałość trzeba mieć i chęć dążenia do celu, pomimo wszelkich, wszystkich niepowodzeń, porażek. A żeby coś takiego mieć, żeby mieć taką chęć dążenia do celu, pomimo tych niepowodzeń, tych porażek, trzeba mieć coś, czym charakteryzują się ludzie sukcesu jeszcze. Ponad wytrwałość. Trzeba mieć cierpliwość. Trzeba cierpliwie czekać, ale nie czekać z założonymi rękoma. Nie, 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 nie. Tego nie ma. Trzeba co? Trzeba systematycznie działać. Działać, działać, działać. A więc trzeba być wytrwałym, cierpliwym i systematycznie działać. Rzucać tą piłką do kosza po kilka tysięcy razy, zanim nie wleci ona w tą niewielką, czerwoną obręcz. I czym jeszcze charakteryzują się ludzie sukcesu? Odpowiedzialnością za swoje czyny. To też bardzo, ale to bardzo ważne. Człowiek sukcesu jest odpowiedzialny za swoje czyny. Jeśli poniósł porażkę, to za tę porażkę odpowiada. Często przed samym sobą, albo przed swoim szefem, czy też przed swoją rodziną. I ponosi wszelkie konsekwencje z tego tytułu. Nie umywa rąk.
Jeśli chcesz odnieść sukces, to tak jak powiedziałem, musisz być wytrwałym, cierpliwym, działać systematycznie i odpowiadać za swoje czyny. Ale czy to wystarczy? Otóż, moi drodzy, nie do końca, bo jeszcze jest jedna taka ważna rzecz. Trzeba umieć cieszyć się z sukcesu innych, mimo swoich własnych niepowodzeń. Dlaczego? To tutaj niech się wypowiedzą ci, którzy mają dobrą wiedzę na temat tego, jak działa nasza podświadomość. Bo ja to tłumaczę według swojego rozumienia. Jeśli cieszymy się z sukcesu innych, jeśli nauczymy się cieszyć z sukcesu innych, nawet naszych konkurentów, to projektujemy w swoim umyśle radość ze zwycięstwa. Jeśli nie potrafimy się cieszyć z sukcesu innych, jeśli mu zazdrościmy albo złorzeczymy mu, źle mu życzymy, to projektujemy w swoim umyśle coś takiego jak właśnie złorzeczenie samemu sobie. A wtedy nasza podświadomość zadziała w taki sposób, że będziemy unikali sukcesu. Tak to ja rozumiem. Tak to ja próbuję wam tutaj dzisiaj to wytłumaczyć, wyłożyć. Na czym najlepiej się uczymy? Na wykładzie jakiegoś profesora? No, z pewnością tak, jeśli profesor potrafi sprzedać swoją wiedzę swoimi słowami. Uczymy się z książek, uczymy się z internetu, ale chyba najlepsze efekty nauki odnosimy na własnych błędach.
Akcja. Akcja. Jeszcze raz to powtórzę słowo akcja. Jeśli unikniesz porażek, jeśli nie będziesz działał, nie popełnisz błędów, chociaż to samo w sobie będzie błędem. Tak samo jak zaniechanie akcji. A jeśli nie popełnisz błędów, to na czym się będziesz uczył? Na wykładach profesora? Czy takiego gostka z YouTube'a jak ten? To nic nie daje. Uwierzcie mi. Musisz popełnić błędy. Są one potrzebne do tego, aby odnieść sukces. Porażki są budulcem sukcesu. Są potrzebne do tego, aby odnieść sukces. Ponosisz porażkę, bo popełniasz błędy. Uczyć się masz na własnych błędach, bo to jest najlepsza nauka. Bo to najbardziej boli czasami, tak? Własne błędy są najlepszą nauką. I przez te własne błędy ponosisz porażkę. I jeśli masz te błędy, jeśli popełniłeś ich już wystarczająco dużo i tak jak powiedziałem wcześniej, masz na zapleczu pokaźny magazyn swoich porażek, to teraz możesz wziąć długopis, usiąść spokojnie, zanotować, wynotować, zrobić sobie jakieś tam wykresy, przeanalizować swoje porażki, przeanalizować swoje błędy. Po co? Po to, by ich nie popełniać w przyszłości, by ich unikać. Sukces jest zbudowany z błędów, zbudowany z porażek, ale żeby dojść do tego sukcesu, no te błędy i porażki trzeba ominąć. No nie da się ich ominąć, wcześniej ich nie popełniając. Czy zgodzicie się tutaj ze mną?
To by było chyba na tyle. Myślę, że to na dzień dzisiejszy, na tę chwilę w zupełności wystarczy. Powiedziałem tydzień temu to akurat było, jak dobrze pamiętam, może 2 tygodnie, nie wiem, bo mi się troszkę czas ostatnio kiełbasi, że nagram kilka filmów takich z serii motywacyjnej i jeśli będą one tutaj miały jakieś tam wzięcie, jeśli będzie jakieś zainteresowanie tymi filmami, to będę serię kontynuował. Jeśli nie będzie tego zainteresowania, no to już może niekoniecznie będę kontynuował. Przy czym ja nie będę traktował tego jako jakąś tam porażkę. Po prostu sprawdzam, szukam, testuję pole bojem, tak? I szukam tematyki, w której dobrze się czuję, a w tym akurat chyba się dobrze czuję i która będzie odbierana przez moich widzów. Jaki jest cel tego wszystkiego? To już chyba mówiłem, zresztą to jest chyba jasne, tak? Ale dla pewności jeszcze dla tych, którzy tam nie wiedzą, o co chodzi i się być może domyślają, po co on to robi, po co on tutaj gada takie głupoty, to powiem, że ten kanał jest stworzony po to, aby promować moją książkę fantasy Król Myśli i całe moje pisarstwo to z przyszłości również. Wobec tego potrzebuję mieć tutaj dosyć sporo widzów, a żeby mieć widzów, muszę mieć tematykę swoich wypowiedzi jakąś tam konkretną, tak? I po to nagrywam te filmy tutaj, te właśnie te motywacyjne, bo chcę zobaczyć, czy ten temat Was zainteresuje, czy uda mi się przyciągnąć na swój kanał promujący książki ludzi. Chcę zobaczyć, jak się to uda, to jestem w domu. Jak nie, to mam kolejną porażkę. Trzeba ją będzie przeanalizować i zrobić coś innego na kanale. Na razie testujemy pole bojem i robimy wypowiedzi motywacyjne. Nie wiem, czy następna ukaże się za tydzień, czy za 2 tygodnie, bo to zależy od wielu czynników. Natomiast możecie w komentarzach do tego filmu zasugerować mi temat kolejnej wypowiedzi. To możecie tutaj zawsze zrobić. Nikt wam tego nie zabroni.
To może na tę chwilę to będzie wszystko. Podczas filmu wyświetlały się pewnie, bo jeszcze nie wiem, jak go tam zmontowałem, ale wyświetlały się pewnie informacje o mojej książce. To zapraszam do księgarenki Marfisz, księgarenka.marfisz.pl. Moje powieści fantasy, Król Myśli. Można tam sobie kupić, można sobie nabyć, a potem przeczytać. A jeśli się boicie i wahacie, czy warto przeczytać tę książkę, to poczytajcie opinię o tej książce. A opinię znajdziecie na portalu lubimyczytać.pl. Tam jest ich najwięcej, bo tam najczęściej ludzie swoje opinie o przeczytanych książkach wrzucają, publikują. I to, moi drodzy, wszystko. Zależy mi na lajkach, tych palcach w górę. Chcecie, to sobie dajcie do dołu. Ważne, żeby był ruch, żeby był sygnał. I zależy mi także na waszych komentarzach. Możecie mi podpowiedzieć temat kolejnej wypowiedzi. Ja prawdę mówiąc wiem, o czym chcę mówić następnym razem, bo już się do tego przygotowałem, ale jeśli do czegoś mnie namówicie albo traficie akurat w coś, co uznam, że to jest warte tego, żeby to było jako wypowiedź numer 2, to to zrobię. Nie wiem, czy za tydzień, bo być może za tydzień zrobimy tutaj jakiegoś live'a na kanale, ale jak nie za tydzień, to za 2 tygodnie ukaże się kolejny materiał na playliście motywacyjnej. Dziękuję za uwagę. Hej!